Witam Was bardzo serdecznie. Dziś przygotujemy gulasz, tak zwany forszmak po lubelsku. Jest to odmiana naszego gulaszu, chociaż jest główną zasadą tego, żeby każda ze składników była pokrojona w takie długie, cienkie paski. A będziemy potrzebować z pół kilograma schabu wieprzowego, dwie cebule, pięć sześć ogórków kiszonych, koncentratu pomidorowego, jedną paprykę, sześć siedem pieczarek, czosnek, przyprawy, majeranek, pieprz czarny, papryka słodka, papryka ostra i kmin rzymski do wszystkiego do przyprawienia. Także polecam i zapraszam. A więc po kolei, czyli kroimy nasze schabowe takie paski. Ważne właśnie, żeby one były pokrojone w takie słupki, nie w kostkę, bo z tego słynie gulasz lubelski. Żeby wszystko było pokrojone w takie oto właśnie słupki. Jak widzicie, mamy już pokrojone w takie fajne, cieniutkie paseczki. Teraz dajemy to na rozgrzany olej. W międzyczasie pokroimy sobie właśnie paprykę, cebulę, ogórki. Wszystko właśnie w takie podobne paseczki, żeby każda z warzyw miała identyczne paski, bądź też zbliżone do pasków z mięsa. Teraz sobie jeszcze przyprawimy mięso, oczywiście. Dorzucimy sobie tutaj właśnie sól, pieprz, świeżo zmieloną, pieprzu. Dorzucimy sobie tutaj papryki słodkiej, mielonej. Delikatnie papryki ostrej. I to musimy teraz wszystko sobie przemieszać.
Paprykę już, jak widzicie, mamy pokrojoną w takie słupki. Teraz zajmiemy się cebulą, żeby identycznie pokroić sobie takie właśnie tak zwane piórka. Również, jak widzicie, ona się nam bardzo fajnie już później rozłoży. Cebula. A więc teraz tak, patelnię mamy już rozgrzaną. Dajemy sobie nasze mięsko pokrojone właśnie w takie paseczki, jak widzicie. Dajemy to na mocny ogień, żeby nam się to smażyło, a nie dusiło. I mieszamy sobie to. Dajemy temu chwilę na mocnym ogniu. Pamiętajmy. A więc jak już widzicie, mamy już bardzo fajnie już to wszystko delikatnie przesmażone. Teraz tylko jeszcze poruszamy. Odstawimy na chwilę i możemy wszystko przekładać do garnczka. Jak widzicie, mamy już e, mięsko przesmażone. Teraz zaczynamy od pieczarek, żeby nam się przede wszystkim one pierwsze zaczęły smażyć. I kroimy je właśnie w, nawet w takie słupeczki, takie ósemeczki. I tak z pozostałymi pieczarkami robimy. Solimy sobie to, pieprzymy i mieszamy.
Pieczarki, jak widzicie, już dochodzą sobie. Delikatnie jeszcze je sobie przesmażamy. Przerzucamy do garnczka. Całą zawartość. Teraz sobie dajemy na patelnię cebulkę przesmażoną, która będzie przesmażona. Tu mi się papryczka gdzieś przedostała niespodziewanie. Przesmażymy sobie cebulkę. Dolejemy sobie troszkę oleju. Podnieśmy ogień do góry i delikatnie sobie jeszcze przesmażymy czosnek. Dodamy również do tej cebulki. Dajemy sobie teraz czosnku. Jak widzicie, forszmak lubelski, tak zwany nasz polski gulasz, chociaż w odmienionej wersji, powoli nabiera kształtów. I przekładamy to do garnczka. Następnie troszkę oleju i przekładamy już sobie paprykę. I również dosłownie kilka minut przesmażamy. A na końcu sobie przesmażymy ogóreczki, które również pokroimy właśnie w takie paski. W identyczne paski jak kroiliśmy mięso, paprykę czy też cebulę.
I papryka ląduje w garnczku. Tutaj sobie już przesmażymy ogóreczki, które wcześniej pokroimy. A teraz, jak widzicie, zalewamy teraz to wodą. Może być też bulion. Ja to zalewam czystą wodą źródlaną. Mieszamy sobie to wszystko. Poczekamy, aż nam się to zagotuje. I gotujemy dalej.